Witamy w programie Junior Music Course.
Gdy słuchamy melodii
Yamaha Szkoła Muzyczna oferuje kompleksową, pełną zabawy edukację muzyczną dla dzieci w wieku czterech do pięciu lat.
przyjdź i słuchaj też.
W otoczeniu pełnym akceptacji i w bardzo przyjaznej atmosferze rodzice, uczestnicząc w zajęciach, mogą być świadkami rozwoju muzycznego swojego dziecka.
La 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 la, wraz ty i ja.
W trakcie zajęć pojawia się wiele elementów i materiałów stworzonych specjalnie w celu rozwijania uzdolnień muzycznych dzieci w tym przedziale wiekowym. Słuchanie muzyki, śpiewanie piosenek na sylabach solfeżowych w sposób naturalny rozwija u dzieci zdolności słuchowe i indywidualną muzykalność. Dzięki grze na instrumentach klawiszowych nasi uczniowie rozwijają swoje podstawowe umiejętności muzyczne. Dzięki wykorzystaniu w trakcie zajęć instrumentów klawiszowych nasi uczniowie są w stanie rozpoznawać różne rodzaje dźwięków i artykulacji oraz wyrażać siebie poprzez grę na instrumencie. Uczą się także rozpoznawać i grać różne współbrzmienia harmoniczne. Uczniowie zdobywają umiejętności czytania nut w sposób tak naturalny, jak uczą się posługiwać swoim językiem ojczystym. Po dwóch latach uczestnictwa w zajęciach Junior Music Course uczniowie mogą kontynuować naukę w programie bardziej zaawansowanym Junior Extension Course. Zajęcia grupowe pozwalają dzieciom cieszyć się i uczestniczyć w grze zespołowej.
Kto z Was przygotował akompaniament do podanej melodii?
Ja przygotowałem.
Pomagają też w lepszym zrozumieniu różnych elementów muzycznych, takich jak rytm, melodia i harmonia.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Uczestnicząc w zajęciach tego typu, nasi uczniowie są w stanie wyrażać siebie poprzez tworzenie swoich kompozycji oraz improwizację.
La la la, zagraj wraz, la la la, zagraj wraz, la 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 la.
Serdecznie zapraszamy Państwa dzieci do uczestnictwa w niezobowiązującej, bezpłatnej lekcji próbnej.